Blogerzy na salony! Sądy pod sąd! Sądy pod sąd! Osądzić te sądy!
Dzień dobry, witam serdecznie. Stan wojenny?
Manifestacja poparcia najniżej cenioną aktywnością obywateli!
Sądy pod sąd!
Sądy pod sąd!
Osądzić te sądy!
Druzgoczące są ostatnie wiadomości medialne o bezkarności władzy sądowniczej. Rzecznik Sądu Okręgowego w Gdańsku oświadczył w Gazecie Niezależnej, że Wesołek skazany został za zakłócanie spokoju i porządku obrad Rady Miasta Sopotu. Został skazany na karę miesiąca ograniczenia wolności. Polegać ona miała na sprzątaniu śmieci. Wolność dla Wesołka!
Człowiek, który wyręczał mainstreamowe media, które nigdy nie pokazują prawdy, fałszują rzeczywistość.
Tusk Network Vision. Tusk Vision Network.
Człowiek, który wskazał na bezmiar ludzkiej tragedii. Dziś trafił do sądu, jest zamknięty. Klaudiusz, jesteśmy z tobą!
Klaudiusz!
Miasto pamięta!
Klaudiusz, jesteśmy z tobą! Trójmiejskie media w dużym stopniu są skorumpowane! Starają się unikać dochodzenia do sedna prawdy! Klaudiusz Wesołek odważnie pokazuje w swojej telewizji sprawy, których nie chcą pokazać inni!
Polska mafia sądowa! Polska mafia sądowa! To są tytuły ogólnopolskich tygodników! Jest to tytuł tygodnika Nie wierzymy!
Halo? No ale panie Andrzeju, naciągnij pan.
Pan nie naciąga. To prawda.
A może pan z drugiej strony?
On się boi.
Boi się. Zaciągnijcie panowie.
To najbardziej skorumpowany filar.
Świetnie, dziękuję bardzo. A może tobie, Aniu, sprzedam flagę, co? Cześć, Tomek.
Popatrzcie
Chowasz za tą kamerą, że nie widać. Chodź, postawię. Słuchaj, pan, no tak, z nami, ale pan...
Państwo, Nas praworządnie wybrani posłowie i parlamentarzyści są przeciwni temu wyrokowi, są przeciwni wyrokom tych ludzi, których nie wybieraliśmy, nie mają naszej legitymizacji.
No cześć, Marek.
System skargowy nie funkcjonuje, kontrola instancyjna jest fikcją. Uwolnić niezależnego blogera! Klaudiusz Wesołek na wolność!
Witamy po raz wtóry parlamentarzystów w osobach pana posła Andrzeja Jaworskiego i pana Zbigniewa Kozaka. Dziękujemy za wsparcie.
Postulat od trzydziestu lat! Zawsze jest ten sam!
Tylko zgłupiała pani, jak przeżywali.